Cześć! Co się kręci dziś w internecie? Nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych Grzylek, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonuję oliwkowego zonkera. Film ten nie jest sponsorowany, zasób sprzętu jest moją własnością, a odcinek ma charakter edukacyjny. Specjalne podziękowania dla moich przyjaciół Jacka Supernaka i Bartka Rozwadowskiego, bez których ten odcinek tak prędko by nie powstał, oraz dla Mariusza Twardego za wsparcie i motywację. Niech wiedzie intro i zaczynamy. Jestem z powrotem. Do przygotowania tego streamerka będę potrzebował haczyk. Zastosuję HANAK model 950 o rozmiarze 8, nić wiodąca czarna 6 na 0. Nić standardowo przymocowujemy do trzonka po całej długości. Co mnie tutaj drażni? Co mi tu stuka? Już chyba wiem. Nadmiar nici odcinam i do kosza. I teraz na tylną płetewkę wykorzystam troszeczkę czerwonego zonkera, który zawsze tam fragmenciki zostaną. Nie wyrzucajcie. Przydają się na wiele możliwości. Odetnę tą skórkę. To zostanie do drugiego. Taka mała płeteweczka. Przymocowuję tu. Znowu ta technika. W dwa palce, luźna pętla na dół, zaciskam. Trzymam. To oczywiście żadna filozofia akurat z tym materiałem. Tu mi jeszcze został kawałek skóreczki. Odetnę. Przymocowuję. Ładna czerwona płetewka. Będzie charakter. Na przewijkę do naszego zonkera zastosuję drut Silver Wire Neon Olive. Tak? Neon Olive. Tak, Neon Olive. Rozmiar medium. Oczywiście w opisie będą wykorzystane materiały. Odwieszam nasz drucik na sprężynę. I teraz muszę przymocować naszego zonkerka oliwkowego. To jest zonkerek Hareline'a. Jak się Jak się nie mylę, będzie w opisie. Tak, Hareline Olive. Tutaj go ładnie nożyczkami, jak widzicie, podciąłem w trójkącik, w taki stożek. I teraz odmierzam taką długość. Wyczesuję tutaj, łapię naszego zonkerka. Odwieszam do tyłu. I teraz na tułowik dubbing, mój ulubiony dubbing. To jest Hareline Crystal Dub, akurat kolor green, z takimi ładnymi <clears throat> elementami Crystal Flasha drobnego. Ładnie nawijam. Jeszcze troszeczkę. Ładnie, nie do końca. Znowu wyczesuję. Troszeczkę dalej. Łapię. Sprawdzam, czy jest równo. Jeszcze jeden obrót. Odcinam nadmiar, tak żebyście widzieli delikatnie, żeby nie odciąć nici wiodącej. Zabezpieczam. Mam zabezpieczone. Teraz moja przewijka z drutu. Możemy sobie pomóc wilgotnymi palcami, śliniąc je, zabierając dobrze ten drucik.
Bardzo prosta muszka w wykonaniu, bardzo skuteczna. Jeżeli macie bardzo jasną skórkę, tam leży pisak zielony, można ją od spodu przemalować na troszeczkę ciemniejszy kolor. W moim wypadku nie ma takiej potrzeby. Jeszcze jeden tutaj. Drucik jest. Nitka dwa razy. Drucik o 90 stopni. I teraz go zabezpieczyć parę razy tu do przodu. Teraz parę razy pokręcić i powinien się urwać. O. I się ładnie urwał. Jeszcze zabezpieczę. I to nie jest koniec naszej muszki, bo wykonamy jeszcze główkę. Też z zonkerka, takiego brązowego. Będzie tutaj się pojawi z boku. Oczywiście wykorzystam do tego klips Magic Toola. Widzicie, zamocowałem go już tutaj tak ładnie. Teraz tylko nożyczkami musimy odciąć równiutko skórkę. Odcięta. Klipsik odkładam. To do kosza. I teraz tak. Wykorzystam pętlę podwójną, dubbingową. Mam mój twisterek. Teraz wkładamy klips w naszą pętlę, delikatnie zsuwamy. Sprawdzam, czy jest ładnie zamocowana. Jest. Wprowadzam mojego twisterka w obroty wysokie kciukiem. Ładnie wyczeszę.
Przesuwam palcami włoski w jedną stronę i ładnie zwój koło zwoju nawijam. Zabezpieczam nić, odcinam. Twisterek mogę odłożyć jeszcze tylko, żeby się sprężyna nie czepiała, to odetnę. Przesuwam włoski do tyłu, ładnie zabezpieczam. Finiszerek w palce, zabezpieczono. A jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo lubię. Odcinam, odkładam nić wiodącą, szczoteczkę ładnie wyczesać i mamy ładnego naszego zonkerka, ale to jeszcze nie koniec. Zamówiłem nowe oczka. Oczywiście ja lubię wszystko, co jest UV, UV, wszystko, co jest luminescencyjne, bardzo wierzę w to. Ryby po prostu lepiej biorą. Zobaczcie, jak te ładnie oczy świecą. Teraz jakbym zgasił światło, to ładnie te oczka wszystkie by świeciły. Także zrobię teraz takiego ładnego sobie streamerka z większymi oczami. Zamówiłem wiele rozmiarów. Zobaczymy, Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Na mój patencik oczko. Najgorszy jest ten klej. Tego kleju trzeba się stąd pozbyć za pomocą benzyny ekstrakcyjnej bądź jakiegokolwiek innego rozpuszczalnika. No leć mi kropelko, leć, leć, leć. Ale spora. No dobrze, 90 stopni. Ładnie przyłożę. Przyświecone ładnie. Teraz drugie oczko. Na mój patencik. Oj, mój patencik odpadł? Nie może być. No dobra. Skoro mi odleciał, to musimy to zrobić tradycyjną metodą. Leć, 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 kropelko, leć. Leć. Musimy dać tu kropelkę i tymi paluchami przyłożyć. O. I sprawdzić. Latareczka. I świecimy. Ok. Tu na końcu miałem kuleczkę z plastelinki, która delikatnie mi przytrzymuje. Ok. Ładnie oczka równiutko są zamocowane. V, tak jak powinny być, dociśnięte. Jeszcze tylko troszeczkę uzupełnię kleju, ale podniosę sobie troszeczkę streamerka do pionu, żebym tutaj dobrze kropeleczkę wlał, nie za dużą. No, patrzcie się, jaka złośliwa.
O, niech sobie wsiąknie. O, przytrzymam ładnie włoski. Przyświecę. I to samo zrobię od spodu. Igłą korygujemy. Taka to precyzyjna, żmudna robota. Nie przepadam za tym. Robię to w ten sposób zawsze, że wykonuję partię z reguły kilkadziesiąt takich streamerków, bądź kilkanaście najmniej. I na końcu zaczynam klejenie oczek. Ok. I nasz streamerek jest gotowy. Wepnę go, żebyście go zobaczyli w całej okazałości. On będzie sobie ładnie pracował. Ładną ma czerwoną płetewkę. Oczy luminescencyjne, więc na powierzchni się naładują, będą świecić pod wodą w ciemności. Mam nadzieję, że to jeszcze spowoduje, że streamerek będzie bardziej atrakcyjny. Jeżeli podobało Wam się wykonanie mojego zonkerka oliwkowego, dajcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.